Magdalena Gałkiewicz, czyli aktywistka walcząca o wszystko to, co związane z naturą, z klimatem, z poszanowaniem przyrody, zwierząt, z poszanowaniem człowieka. E, kobieta o zielonym sercu.
Na pewno.
No dobrze, ale jednocześnie specjalistka do spraw jakości oprogramowania.
Tak.
No, tak na pozór wydawałoby się, że to się nie klei, że to są zupełnie od, odległe, odrębne światy. Taki jest pozór, a jak jest naprawdę?
No, w pewnym sensie nawet się klei, bo jedną z rzeczy, które robimy zawodowo, to jest sprawdzanie aplikacji pod kątem zużycia energii elektrycznej, czyli to się nazywa koncepcja eko.
Aha.
Oczywiście to jest jedna tylko z, z odnóg działalności. No, praca zawodowa to jest u mnie rzeczywiście trochę, trochę inna działka niż to, co robię po pracy. Zresztą w ogóle moje wykształcenie jest takie <laughs> dość mocno szerokie, bo to jest właśnie informatyka, filologia romańska, to jest mój drugi kierunek, i prawo ochrony środowiska trzecie. No i tutaj z tego trzeciego
No, czyli gruntownie wykształcona osoba i który z tych kierunków był y, najbliższy Twojemu sercu i takim wyborem marzeń?
w różnych obszarach. W zasadzie to one się kształtowały po kolei, bo to pierwsza była filologia romańska. Ja wtedy byłam zakochana we Francji, w języku francuskim, który nadal uwielbiam i po prostu chciałam nie tylko znać język, ale też yy, poznać po prostu kulturę tego, tego kraju. Też od strony kulinarnej, ja w ogóle uwielbiam gotować, może potem kiedyś, czy może później do tego przejdziemy. Yy, więc najpierw była filologia romańska, yy, ale ponieważ ja zawsze byłam umysłem ścisłym i byłam najlepsza właśnie z matematyki, z chemii, z fizyki, więc pomyślałam sobie, okej, skończyłam tą filologię, ale w zasadzie to ja nie chcę uczyć języka francuskiego, ponieważ jestem ścisłym umysłem. No i tak pojawił się pomysł właśnie, żeby pójść na informatykę. Więc to był mój drugi kierunek, który skończyłam zawodowo. Teraz łączę te dwa kierunki, dlatego że pracuję rzeczywiście w I T, przy oprogramowaniu, ale z zespołami francuskimi, bo ponieważ to jest Orange Francja, znaczy Orange, która jest francuską firmą.
Mhm.
Ja pracuję przede wszystkim z ekipami z Francji i po prostu na co dzień w pracy używam tego języka. To jest mój język też zawodowy. No a prawo ochrony środowiska to kierunek, który się pojawił w momencie, kiedy zaczę-, zaczęłam się bardzo mocno zajmować aktywistycznie i też politycznie tematami związanymi z ochroną środowiska właśnie, ochroną też zwierząt. No i stąd się pojawił pomysł, żeby, żeby jeszcze w tym kierunku się wykształcić.
I wszystkie te kierunki uwieńczyłaś egzaminem magisterskim?
Tak. Nie, nie, nie wszystkie magisterskim. Filologia romańska to, ma, to egzamin magisterski, informatyka to stopień inżyniera, I mm, prawo ochrony środowiska to były studia podyplomowe, które, no, które były zakończone po prostu egzaminem.
A pamiętasz tytuł którejś ze swoich dyplomowych prac, czy wręcz pracy magisterskiej?
Pamiętam wszystkie.
Wszystkie pamiętasz? O matko, to, to jest pierwszy przypadek, z jakim się z- spotykam.
Pamiętam wszystkie. Najbardziej, najlepiej się bawiłam przy pracy magisterskiej właśnie na filologii. To było, praca magisterska była z literatury, ze specjalizacji literatura i pisałam o teatrze absurdu. Przede wszystkim o Ionesco, ale też nawiązaniem do Kafki, do Becketta i po prostu no, to było takie ciekawe doświadczenie, bo można było sobie naprawdę dużo różnych gdzieś tam ścieżek, połączeń znaleźć. No to było takie, można było pofantazjować trochę.
No to są niebywale ciekawe ścieżki do fantazjowania. A w pewnym momencie w Twoim życiu pojawiła się ta wrażliwość na naturę. Czy to ona się właśnie pojawiła w pewnym momencie, czy od dziecka nosiłaś w sobie to?
Od dziecka. Na pewno od dziecka. Zawsze byłam sercem bardzo blisko natury. Chociażby kwestie też praw zwierząt są mi niezwykle bliskie od dawna. Ja przestałam jeść mięso, przeszłam na wegetarianizm, jak miałam trzynaście czy czternaście lat, jeszcze w, na początku szkoły średniej. I wtedy już się tymi tematami, no właśnie dlatego, że się interesowałam tymi tematami związanymi z ochroną środowiska i z tym, jak się traktuje zwierzęta, skąd się w ogóle bierze mięso, to jakby mi się wszystko nie spinało i, i dlatego w zasadzie z tych względów przede wszystkim dotyczących samych zwierząt, potem bardzo szybko doszły te, te kwestie środowiskowe, a dopiero gdzieś na końcu okazało się, że to też jest całkiem dobre dla mojego zdrowia, natomiast ten, ten aspekt zdrowotny był gdzieś już tak mocno odsunięty.
I co się stało? Dlaczego przeszłaś na wegetarianizm? Mhm.
Natomiast temat samego środowiska i zwierząt zawsze był mi bardzo bliski i też w zasadzie już kończąc liceum, ja też, to też może być ciekawy wątek, ja byłam anarchistką, taką naprawdę wojującą anarchistką, właśnie zaangażowaną bardzo w walkę i o prawa człowieka, o prawa zwierząt. Brałam udział tutaj w różnego rodzaju i w Łodzi, ale też w ogólnopolskich i w Europie protestach dotyczących tych tematów. Więc jakby to, co jest teraz jakby moim korem mojej, mojej pracy aktywistycznej, społecznej, ale też politycznej, było we mnie dużo, dużo wcześniej. Tylko wtedy inaczej kanalizowałam jakby
Te aktywności przede wszystkim, prawda?
te aktywności, tak, tak. No wiadomo też, osoba młoda, nastolatka, no to szukałam jakichś pozasystemowych, wierzyłam, że można poza systemem o to wszystko, to wszystko wywalczyć. No teraz już uważam, że poza, poza systemem raczej ciężko, więc zaczęłam wchodzić w ten system, żeby to zrobić.
Już wierzę, że nie. To jest dobry moment, żebyśmy porozmawiały właśnie o Twojej kuchni, dlatego że skoro jesteś wegetarianką czy weganką, weganką wręcz, no to właśnie, jak wygląda Twoja kuchnia, co jest Twoim popisowym daniem?
Weganką. Weganką. O, ciężko jest takie jedno popisowe danie, chociaż podobno ramen. Podobno ramen jest moim popisowym daniem, tak mi przynajmniej mówią osoby, które, które mam przyjemność gościć u siebie.
Um, ale ja w ogóle strasznie lubię gotować i, tych, i lubię eksperymentować w kuchni, więc to też nie jest tak, że biorę jakiś tam przepis i lecę według przepisu, więc za każdym razem ten ramen wychodzi trochę inny. Zresztą to też zależy od składników, one nigdy, nigdy nie są takie same.
Oczywiście.
Lubię bardzo, w zasadzie każdą kuchnię, lubię gotować z sezonowych warzyw, czy tam owoców, głównie warzyw, raczej, raczej wytrawne dania preferuję niż, niż na słodko. Nie jestem dobrą piekarką, tak myślę, na pewno nie, nie mam doświadczenia dużego, więc bardzo lubię sezonowe warzywa, ale lubię też na przykład bardzo kuchnię dalekowschodnią i chińską i też tutaj dużo w tym kierunku eksperymentuję. Ale bardzo lubię gotować i to jest chyba jedna z tych rzeczy, na które mi, jeśli brakuje mi czasu przez wielość aktywności różnych, której mi po prostu brakuje.
Czy kuchnia wegańska wymaga trochę więcej zachodu, pomysłowości, finezji? No bo schabowego no to po prostu łatwo usmażyć. Nie?
Być może tak, chociaż mi się wydaje, że to, to czego wymaga, to po prostu zmiany w ogóle podejścia do kuchni, bo to jest jednak trochę inne gotowanie. Rzeczywiście to nie jest tak, że bierzemy kawał mięsa, wrzucamy na patelnię i smażymy. Trochę trzeba może więcej pokombinować, ale jest po prostu tyle fantastycznych smaków, warzyw, kasz, przypraw, że można tak niesamowite rzeczy wyczarować, a też jest bardzo dużo trików, którymi można wręcz udawać takie tradycyjne dania, czy to, czy to z mięsem, czy z nabiałem. No już po latach po prostu weganizmu większość tych trików myślę, że znam i, i całkiem z dużą e, z pozytywnym skutkiem udaje mi się to, to robić do tego stopnia, że tam już nieraz udało mi się gdzieś rodzinę na jakieś święta nabrać, więc chyba, chyba, chyba nie, nie najgorzej gotuję.
Czy zajmując się no, takim szerokim wachlarzem zagadnień, miałaś na swojej drodze, czy masz nadal, jakichś mistrzów, jakieś takie autorytety, które prowadziły cię w tych drogach? Od Francji po e, aktywność tą ekologiczną.
No, na pewno wszystkie te działaczki ekofeministyczne, które w ogóle i tworzyły ten nurt, czyli Vandana Shiva, mam nadzieję, że nie przekręcam, ale również Simone de Beauvoir, de Beauvoir, która jest pierwszą autorką manifestu ekofeministycznego, więc na pewno przedstawicielki tego nurtu. Dużo też czytałam o ekofeminizmie, sama się uważam za ekofeministkę. W momencie, kiedy się dowiedziałam w ogóle, że taki nurt istnieje, bo to też nie jest coś naturalnego, on też w naszym kraju nie jest tak dobrze jeszcze opracowany, zbadany, rzeczywiście są to opracowania yy, anglojęzyczne czy francuskojęzyczne. U nas dopiero moim zdaniem się te pozycje zaczynają yy, gdzieś tam pojawiać i jakieś badania są wykonywane w tym kierunku, ale od razu poczułam, że to jest to, w czym ja się najbardziej odnajduję w tej całej koncepcji, więc na pewno, na pewno tutaj. No oczywiście może to, <laughs> może to będzie takie, nie wiem, Uciekło mi słowo, ale popularne nazwisko, niech, niech będzie.
Aha.
Na pewno Olga Tokarczuk ze swoją literaturą, którą uwielbiam. Pierwszą książkę jej, którą czytałam, to było Prowadź swój, swój pułk przez Kości Umarłych, która po prostu mnie poruszyła do głębi. Być może też dlatego, że sama jestem bardzo e, antymyśliwska i też działałam w ruchu antyłowieckim, e, więc, więc ta książka mnie poruszyła do głębi. Bardzo lubię tą literaturę i bardzo lubię wrażliwość Olgi na otaczający na, na świat i jest mi on niezwykle bliski. Znaczy ja też bardzo podobnie ten świat jakby odbieram, czuję, więc na pewno ona, no myślę, że więcej tych nazwisk by się, by się, by się znalazło, ale przede wszystkim to są kobiety. To muszę przyznać, że, że tymi moimi mentorkami od zawsze były kobiety. I bardzo wierzę w kobiecą siłę i w kobiecą energię i, i wierzę w to, że to właśnie kobiety ten świat wprowadzą na, na dobre tory.
Jednak. A powiedz mi, jak ty odpoczywasz? Dlatego, że zwykle staramy się, odpoczywając, oderwać się od tych wszystkich klimatów i zajęć, które robimy na co dzień, w których tkwimy na co dzień. No, czyli właściwie, skoro ty głównie jesteś w klimatach y, takich ekologicznych, w naturze, to właściwie odpoczywać powinnaś gdzieś.
Tylko w naturze.
<laughs> Myślałam, że wręcz przeciwnie, że gdzieś w jakichś klimatach mocno cywilizacyjnie zaawansowanych.
<laughs> Nie, nie, no znaczy w mocno cywilizacyjnych klimatach to przecież jestem na co dzień, bo przecież mieszkam w mieście. E, odpoczywam absolutnie w naturze.
W Muzeum Techniki na przykład.
No, z techniką też mam na, na, na co dzień do czynienia z, z racji mojej pracy zawodowej.
No też prawda.
E, poza tym pra-, pracuję w Warszawie, do której też jeżdżę, więc no w zasadzie cały czas jestem w tym tłumie e, ludzi. Teraz po pandemii więcej tej pracy jest zdalnej, ale też zdarza mi się jechać rzeczywiście do biura. Ale odpoczywam przede wszystkim w naturze. Bardzo lubię z moim psem chodzić na długie spacery. No to pewnie każdy psiarz to lubi. E, tylko właśnie wtedy, kiedy jest więcej czasu, kiedy nie muszę wisieć na telefonie, bo często jest tak, zwłaszcza teraz, w tym takim gorącym czasie, że to są spacery, że w jednej z, tutaj pies, uważam na psa, tutaj telefon, cały czas ktoś dzwoni. Nie o takie spacery chodzi, ale takie naprawdę spokojne spacery, długie, jeszcze najlepiej z, właśnie z moim partnerem, z moim psem, wcześniej z dwoma psami jeszcze jak mieliśmy. Zresztą po kampanii chcemy zaadoptować kolejnego psiaka, więc mieć znowu dwójkę, więc na pewno to. A jak mam już taki czas, trochę więcej czasu, żeby spędzać i żeby wypocząć, uwielbiam żeglować. To jest coś, co, co, co staram się.
Masz patent sternika?
Nie mam patentu sternika, od paru lat próbuję znaleźć na to czas. Mam nadzieję, że się teraz po wyborach uda, bo cały czas jest coś pilniejszego, ale od, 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 od kilku lat regularnie pływam na rejsach, uczę się na, na samej łódce, więc i to jest na pewno coś, co daje mi ogromną frajdę i ogromny wypoczynek dla umysłu. No, poza tym też są fantastyczne krajobrazy i, i to bujanie, i taka ta bliskość i wody, i wiatru, to jest, ja też czuję bardzo, że to są takie moje żywioły, więc na pewno to jest coś, co mi daje ogromną przyjemność i, i bardzo duży wypoczynek.
No tak.
A co czytasz do poduszki, tak dla przyjemności?
To jest bardzo trudne pytanie, bo ja już nie pamiętam, kiedy czytałam do poduszki dla przyjemności. Naprawdę. To, co czytałam w ostatnim czasie, to są głównie książki branżowe. Teraz ostatnio zaczęłam czytać Hydrogę Zagadkę, która jest w ogóle fascynująca, natomiast no, jest to ciągle książka, książka branżowa. Mam na pewno, mam no, chociażby Olgę Tokarczuk, mam rozpoczęte dwie książki, tylko to są wielkie książki. No i podejrzewam, że po prostu teraz po wyborach mam taką nadzieję, że będę mogła do nich wrócić. Pewnie będę musiała się cofnąć, bo już pamięć po prostu gdzieś tam się zatarła.
No jeżeli są do Księgi Jakubowej i przerwała się w połowie, to musisz wrócić do początku.
Księgi Jakubowe to nie są, Księgi Jakubowe czekają. Dom dzienny, dom nocny jest rozpoczęty i jeszcze jedna, którą w ogóle wcześniej rozpoczęłam, nawet już nie pamiętam, która to jest, więc na pewno do tego będę chciała wrócić. Natomiast przede wszystkim czytam te właśnie branżowe dotyczące czy praw zwierząt, Karoliny Kuszlewicz, opracowania do, do ustawy o ochronie zwierząt, właśnie tą hydrozagadkę. Asi Erbel też książkę Wychylony w przyszłość, mam zaczętą, też nieskończoną. Mam w ogóle bardzo dużo książek zaczętych, gdzieś tam doczytanych, yy, potem musiałam, gdzieś musiałam je odłożyć, więc naprawdę liczę, że teraz po wyborach yy, będzie trochę więcej czasu, tak, że znajdę tą chwilę.
Znajdzie się ta chwila.
Wiem, że sobie to samo obiecałam cztery lata temu i cały czas coś się działo, ale teraz takie mam postanowienie, że znajdę trochę tego czasu dla siebie, tak, i, i, i tak, i, i na pewno tutaj też powrót do, do, do literatury takiej dla przyjemności.
Musisz teraz twardo i konsekwentnie e, zadbać o siebie.
Znaczy te, te, te pozostałe książki, które czytam, one też są przyjemne i są bardzo ciekawe, ale trochę, trochę inny obszar.
No tak, ale to jest troszkę inny obszar, tak.
Jednak to jest wszystko taki, w takim poczuciu, że to jest coś, co dobrze wiedzieć, że dobrze przeczytać, to jest edukacja dokładnie.
Ciągle się edukujesz w ten sposób. A tu na przykład dobrze przeczytać sobie od czasu do czasu dobry kryminał i odpocząć po prostu.
Tak. Coś takiego, gdzie się rzeczywiście umysł wyłączy z tej takiej bieżączki, w której jesteś.
Wypocząć. Dokładnie. A pamiętasz jakieś e, lektury z dzieciństwa? Zostały z, no ze szkoły, może z lektur szkolnych.
Takiego dzieciństwa, dzieciństwa, takiego... Mistrz i Małgorzata. Mistrz i Małgorzata. To jest moja, była moja ulubiona lektura.
No, to jak na lekturę dzieciństwa, no to ho, ho.
No, nie takiego właśnie dzieciństwa, bo to już chyba szkoła średnia, z tego co kojarzę, czyli młodości, ale zafascynowana była tą, byłam tą książką, zresztą nadal jestem, fantastycznie się czytała, ale w ogóle też jakieś różne drobne takie opowieści Bułhakowa też na przykład, tak też, bardzo dobrze mi się to czytało.
No tak, to już takiej młodości raczej. Psie serce na przykład.
Ale Mistrz Małgorzata to była taka, taka lektura, która mi bardzo mocno zapadła w pamięć i tutaj chyba też jest ta moc kobiet tak naprawdę. To, to, to się cały czas przewija przez moje życie.
Ta Małgorzata.
Ta Małgorzata.
A, chociaż Woland jest diabłem, ale facetem.
Tak, ale ja... No tak, ale jednak tam dla mnie tą postacią taką przede wszystkim to była, to była Małgorzata i to była ta, ta, ta bohaterka tej książki, która, która mnie fascynowała przez cały, jakby, przez całą opowieść.
Przez całą opowieść.
Jesteś łodzianką.
Łodzianką.
No właśnie. Czy to ma dla ciebie jakieś znaczenie? Jeżeli tak, to jakie?
Ma dla mnie znaczenie, czuję się ogromnie związana z tym miastem i z jego w ogóle historią, tą taką historią no, robotniczą, walką kobiet też. Mamy tutaj fantastyczne po prostu historię walki o kobiety o swoje prawo. Mamy strajki, rewolucję tysiąc dziewięćset piątego roku, gdzie kobiety też odegrały, potem mamy marsze głodowe. No i te strajki, które mamy też już współcześnie. Ale czuję, że to jest rzeczywiście miasto kobiet i miasto takie z tą taką, nie wiem, robotniczą, bardzo specyficzną kulturą. Bardzo jakoś tak się czuję się po prostu tutaj u siebie i uważam,
Ale to nie jest miasto zielone, nie było, teraz zaczyna być oczywiście, ale, ale przez no, dziesiątki lat to było miasto absolutnie stricte przemysłowe.
tak,
Oczywiście miało swoje parki, miało swoje aleje, e, że tak powiem, różne dębowe i inne, ale no, to jest jednak centrum przemysłu.
wspaniałe parki. Było centrum przemysłu, na pewno do takiego naprawdę zielonego miasta też jeszcze dużo Łodzi brakuje, ale uważam, że to jest miasto z niewielkim potencjałem i ten potencjał po prostu trzeba rozwijać. Ja i bardzo wierzę, że, że to miasto będzie coraz piękniejsze. Ma też dużo terenów zielonych, ma przepiękne parki, które, które są, które są cudowne i niektóre są przecież bardzo stare też.
Tak, teraz tak. Każdy łodzianin właściwie mieszka w pobliżu jakiegoś się zatrzyma.
Tak, chociaż ja uważam, że mogłoby być ich więcej, ale to <laughs> nie trudno się spodziewać, że jako, jako, jako pasjonatka przyrody i zieleni uważam, że tego naprawdę powinno być bardzo dużo i w zasadzie
A. Słuchaj, to jest obowiązek, żebyś tak mówiła. Ty musisz tak mówić.
to ja tak czuję, więc tak mówię.
I tak czuć. Tak, tak, no oczywiście.
<laughs> Tak jest. Ale tak, cieszy mnie, cieszy mnie, że tej zieleni jest sporo, że też mają powstawać nowe tereny zielone. Na przykład bardzo się cieszę z tego, że ma, jest projektowany park leśny w mojej okolicy. To jest taki teren, który, z którego ja w zasadzie odkąd mieszkam, na, na, jestem olechowianką, mieszkam na Olechowie, e, korzystam odkąd tam jestem. E, no i padła deklaracja, że to będzie park, e, ale taki park rzeczywiście leśny w takiej formie, w jakiej on jest teraz, więc bardzo się z tego cieszę. Też wiem, jak dużo osób po prostu z tych terenów korzysta, więc...
No to prawda. A co sprawiło, no właściwie z tego, co mówiłaś do tej pory, można się domyślić, ale dopytam jeszcze. Co sprawiło, że postanowiłaś wejść w świat polityki? Czy właśnie to, żeby ta twoja aktywność e, taka społeczna, aktywność e, ekologiczna, no, zdobyła nowe narzędzia? O to chodzi?
No tak, ja myślę, że dużo osób, które się znajduje w polityce, żeby coś zrobić, no bo podejrzewam, że w polityce znajdą się różni ludzie, niektórzy po prostu taką sobie wymyślili karierę, ale są też osoby, które tam idą po prostu po coś i z reguły chyba tym, po, znaczy, tym, tą taką naturalną ścieżką jest, że wykorzystujemy jakieś narzędzia wcześniej, No i w pewnym momencie dochodzimy rzeczywiście do wniosku, no, że to jest za mało, że może to nie są wystarczające narzędzia i szukamy nowych narzędzi. No i tak było też w moim przypadku. Aktywizm, aktywizm jest wspaniały, praca społeczna. Zresztą ja się ciągle czuję aktywistką i społeczniczką i, i ciągle to robię. Natomiast no, rzeczywiście decyzje zapadają w konkretnych miejscach i, i jeżeli chcemy, żeby ten głos był jak najbardziej słyszalny i miał rzeczywiście jak największe przełożenie i przekonywać z jednej strony tych, którzy, no bo to wiadomo, że to nie jest też decyzja jednej osoby, tam jest całe gremium, więc trzeba przekonywać do swoich racji, szukać sojuszy, ale łatwiej zrobić będąc tam, niż będąc jakąś dziewczyną z zewnątrz, która po prostu krzyczy, że tutaj nie, nie wycinamy, tutaj prawa kobiet nie, nie mogą być łamane, tutaj zwierzęta, nie wiem, głęboko potrzebna jest reforma myślistwa albo zlikwidowanie w ogóle. No to te, tego głosu po prostu nie, nie jest słychać wystarczająco, no więc stąd decyzja no już ładnych parę lat temu, żeby jednak spróbować tej, tych narzędzi, które daje polityka. No i zobaczymy, czy uda się je dobrze wykorzystać.
Czy to, co obserwujemy teraz, nie tylko w Polsce, w ogóle na świecie, yy, daje nam taką nadzieję, w ogóle pozostawia nam taką nadzieję, że polityka może stać się szlachetnym zajęciem?
Ja w to wierzę. Wciąż. Chociaż no, momentami jest trudno, zwłaszcza w naszym kraju, kiedy widzimy, jak, jak ona jest prowadzona, w sensie ta polityka. No ale też wiadomo, że polityka jest taka, jacy są ludzie, którzy się nią zajmują, więc wszystko zależy tak naprawdę od nas.
I jacy są ludzie, którzy wybierają swoich polityków, bo to jest w sumie też wypadkowa tego, co, o czym naród zadecydował.
Tak. Oczywiście, no to, oczywiście tak, natomiast ja myślę, że nie, nie chciałabym, żebyśmy też wpadli, wpadli w pewne błędne koło, bo to, jacy ludzie wybierają, to to jest też kwestia tego, co dostają na wstępie, czyli jaka jest edukacja, jaka jest wrażliwość społeczna, jaka jest, jakie jest poczucie sprawczości tych osób, że na przykład mogą rzeczywiście partycypować w tworzeniu rzeczywistości, w której, w której sami żyją.
Oczywiście.
A tą rzeczywistość kształtują politycy, więc ja mam trochę takie poczucie, że jesteśmy w pewnym błędnym kole i bardzo bym chciała wierzyć, że, my z tego, że jesteśmy w stanie z tego wyjść. I tutaj znowu odniosę się do kobiet. Ja naprawdę wierzę, że to kobiety, mądre kobiety, których będzie na pewno w Sejmie w tej kadencji więcej niż poprzedniej, w poprzedniej już było więcej niż we wcześniejszych, że to kobiety spowodują to, że będziemy mieć naprawdę dobrą politykę, która będzie pamiętała o osobach słabszych, będzie pamiętała o zwierzętach, będzie pamiętała o przyrodzie, będzie w stanie się w końcu służbą obywatelom, bo to obywatele nas jako polityków, jeśli jesteśmy w Sejmie czy w samorządzie zatrudniają, oni nas powinni móc zwolnić. To my jesteśmy dla mieszkańców, mieszkanek, dla, dla, dla obywateli i obywatelek tego kraju, a nie odwrotnie. I ja naprawdę wierzę, że, że kobiety włożą nogę w drzwi w tym Sejmie, zmienią pewne zasady, zaczną pracować ponad tymi plemionami klubowymi, które teraz są w Sejmie, po to, żeby wdrażać w życie dobre ustawy, dobre rozwiązania. No i gdzieś powoli, powoli zaczniemy jako kraj rozwijać się i w dobrym kierunku, i społeczeństwo będzie spokojniejsze, i może uda się te fatalne podziały zasypać.
No, ważne tylko, żeby te same kobiety i te, te, które wybierają także, zechciały nogę postawić w komisjach wyborczych.
Tak, to jest bardzo duże, uważam, wyzwanie teraz tych wyborów. My też jako łódzkie dziewuchy będziemy zachęcać przede wszystkim młode kobiety do tego, żeby poszły do wyborów, bo to jest przede wszystkim, no nie, w dużej mierze ich też przyszłość, jeśli chodzi chociażby o prawa, o prawa kobiet, no to, to są tematy, które no, muszą po prostu, na których młodym dziewczynom moim zdaniem, no nie wiem, nie wyobrażam sobie, żeby nie zależało. E, chociaż ja, ja też pamiętam siebie jako nastolatkę, e, nie wiem, dziewiętnastolatkę, osiemnastolatkę, wtedy jako anarchistkę ja też bojkotowałam wybory. Mówiłam, nie, politycy wszyscy są źli, nie ma tu na kogo głosować. No ale taka nie jest prawda, no już teraz po prostu wiem, widzę, że, że, że tak nie jest, że naprawdę są świetne osoby, które chcą robić dobre rzeczy i po to tam, po to, po to kandydują do tego Sejmu. No tylko trzeba po prostu tych, tych osób poszukać. Ja myślę, że w każdym okręgu każdy jest w stanie znaleźć fantastyczną osobę, która będzie go reprezentowała. Trzeba tylko po prostu sprawdzić listy, zobaczyć, kto tam jest, zapoznać się z tymi kandydaturami.
A wachlarz możliwości jest ogromny.
Jest ogromny, jest, jest naprawdę wiele fantastycznych, progresywnych kandydatek na listach demokratycznej opozycji i na głosowania na właśnie te progresywne kandydatki. Ja bardzo zachęcam. Przede wszystkim młode dziewczyny, ale nie tylko.
Wspomniałaś, że byłaś anarchistką. No to tutaj nasuwa mi się takie pytanie. E, jaka według Ciebie jest teraz, już kiedy przestałaś być anarchistką, <laughs> stałaś się po prostu bardziej dojrzałą osobą w tym, co robisz. E, jaka jest rola państwa? Czy państwo to jest twór, który powinien być pomocny obywatelowi? W ogóle jaką rolę powinien wobec takiego zwykłego, pojedynczego Kowalskiego pełnić?
No przede wszystkim myślę, że, że, że rolą, przede wszystkim rolą państwa jest to, żeby, żeby się, nie wiem, jakoś... Znaczy państwo to jest też, to, to jesteśmy my wszyscy tak naprawdę. To jest taki twór no, bardzo... Yy...
No ale państwo to jest ta organizacja, no bo tak to nazwijmy, która no, zbiera podatki, nimi zarządza, cały system, no właśnie.
Czyli ca- cały system i... Mhm. No to na pewno, na pewno, na pewno rolą tego systemu i też yy, osób, które no, zajmują się tym, jakby zarządzają całym tym systemem, na pewno jest po prostu opieka nad obywatelami, e, zapewnienie jakiegoś takiego podstawowego poczucia bezpieczeństwa, ale przede wszystkim no, to jest po prostu służba ludziom, no bo to, to rolą państwa jest, czy tych wszystkich organów, które wybieramy w, w różnego rodzaju wyborach, jest służenie obywatelom, zapewnienie bezpieczeństwa, możliwości rozwoju, edukacji, takich podstawowych zasobów do tego, żeby żyć i żeby, i żeby być szczęśliwym. Myślę, że to jest na, na pewno, na pewno nie jest rolą państwa kontrolowanie naszego życia, na pewno nie jest rolą państwa narzucanie, kto ma z kim, nie wiem, żyć, co ma robić, jak, jak ma, jak ma jakie filmy oglądać, na jakie wydarzenia chodzić, w co wierzyć.
Jakie filmy oglądać?
Nie. Rolą państwa jest zadbać o to, żeby wszystkie Polki, wszyscy Polacy byli po prostu szczęśliwymi ludźmi.
To bardzo piękne, co teraz powiedziałaś, ale ja jeszcze chciałam zwrócić uwagę na taki aspekt, ponieważ ostatnio bardzo dużo mówi się o bezpieczeństwie, no też z racji wojny, którą mamy za naszą granicą. I to bezpieczeństwo rozumiemy jako bezpieczeństwo wobec jakiegoś zagrożenia zewnętrznego, tak? Natomiast mnie się też wydaje, że powinno się rozumieć bezpieczeństwo obywatela wobec własnego państwa, żeby państwo nie było opresją, tylko żebyśmy mogli mu zaufać.
Absolutnie.
My nie musimy być jakimś wielkim zwolennikiem takiej czy innej partii, takiego czy innego rządu, ale państwo powinno być naszym no właśnie sprzymierzeńcem, że jak coś złego mi się stanie, to państwo za mną stanie.
Absolutnie. No, zresztą nawet jeżeli mówimy o przemocy, to mamy oczywiście, wiadomo, tą przemoc, nie wiem, fizyczną, psychiczną, mamy też przemoc systemową. To, co my dzisiaj mamy i z czym my się dzisiaj spotykamy, to absolutnie jest przemoc systemowa państwa wobec swoich obywateli, no głównie wobec kobiet, ale nie tylko, bo możemy ją widzieć w zasadzie na każdym kroku. Bezpieczeństwo, no to jest nie tylko bezpieczeństwo granic, ale to jest też bezpieczeństwo do tego, że ja się w swoim kraju czuję dobrze, że ja się nie boję zajść w ciążę, że ja się nie boję wyrażać zdania, nie boję się pójść do kina, bo za chwilę ktoś na mnie napadnie, bo partia rządząca szczuje na, mówi o...
No właśnie.
W ogóle to też to powiedzenie prezydenta, że, że tylko świnie siedzą w kinie, to jest dla mnie też ma jakby podwójny wymiar, bo z jednej strony to jest oczywiście nawiązanie do, do, do okupacyjnej rzeczywistości, ale z drugiej strony jeszcze też patrząc na warstwę języka, no a To jest jakby znowu porównanie tych świń z czymś złym, więc, które, a świnie to są przecież fantastyczne, mądre zwierzęta, więc znowu wchodzimy tutaj, w, to jest taka warstwa językowa, która mnie też bardzo i bardzo interesuje.
No do po prostu okupacyjnej sytuacji, no ludzie. No ale powiedzmy, że w takiej warstwie frazeologicznej no jest to jakoś tak...
Tak, ale te, te, te związki frazologiczne to jest, to pewnie można byłoby osobno zrobić o tym rozmowę, ale one są też niezwykle istotne, bo to tak samo jak jest jak z feminatywami. Język bardzo kształtuje rzeczywistość i te wszystkie związki, które kiedyś zostały wykształcone w naszym języku, które rzeczywiście mają z jednej strony wyrażać w sposób pejoratywny, jeśli chodzi o zwierzęta, z drugiej strony uprzedmiotawiać albo uzwierzęcać kobiety, no to są te wszystkie właśnie brudne świnie, głupie krowy, kury domowe i tak dalej. Podłe żmije. Można sobie całą masę po prostu szukać tych związków frazologicznych. Ja się z tym nie zgadzam i to jest też na pewno coś, na co ja zawsze zwracam uwagę. Ja wiem, że to oczywiście nie związane jest z samym filmem i z tym, co, co chciał powiedzieć pan Duda. Natomiast to jest taka ta druga warstwa, która mnie też uderzyła, być może dlatego, że ja jestem na te kwestie zwierząt i, i kobiet, a tutaj obie, obu, obu tych kwestii bardzo wrażliwe.
Na koniec mam takie pytanie. Yy, najważniejsze słowo w ustach polityka to zdaniem twoim jakie to słowo?
Najważniejsze słowo w ustach polityka?
Tak.
E, pff, mogę powiedzieć, jakie dla mnie byłoby najważniejsze słowo w moim pojmowaniu.
No tak. W twoim, w twoim, tak.
Nadzieja. Myślę, że nadzieja.
To bardzo piękne słowo. I mamy tę nadzieję.
I zielone.
Zielone i mamy tę nadzieję.
Mamy tę nadzieję.